Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Witam wszystkich moich widzów, witam oczywiście osoby nowe, no i wasz największe grono, czyli handlarze. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was drugą część filmu, którą nagrywałem już x czasu temu, mianowicie auta za darmo z Niemczech. Jeżeli nie oglądaliście pierwszej części, link w opisie filmu. A my lecimy już z koksem. Słuchajcie, na pierwszy rzut, na pierwszy talerz, na pierwsze śniadanie leci Suzuki Wagon. Jedno zdjęcie niestety. E, tu widać na zderzaku lekko puknięcie, jakieś tam przełamany zderzak lekko. Ale zobaczmy, co w opisie jest. Napisane jest, że chodzi normalnie, ma przegląd, opony w porządku, ale z hamul-, hamulce się skończyły chyba. No w sensie pewnie klocki i tarcze, nie? Ale zobaczcie. Suzuki na chodzie z przeglądem. Nie wiem, czy to nie są alusy, czy to kołpaki, nie mam pojęcia, nie widzę dobrze. E, kupisz tylko tablice zjazdowe. Jeżeli tam da się jeszcze hamować w miarę, można jechać do Polski normalnie i ma się z Afryką jeżdżące rodzinne auto. Wiadomo, to nie jest jakiś y, szaran y, z dwa tysiące piętnastego roku, ale nie można się, wiadomo, cudów spodziewać, jeżeli to są auta za darmo. Dobrze, lecimy, kochani, z kolejnym autem. Kolejny bohater to Renault Twingo. Jak widzicie, rejestracje są, więc auto musi jeździć. Zobaczmy najpierw sobie jeszcze zdjęcia. No jak to Twingo w środku. Nic się nie dzieje zbytnio. I co mamy tutaj? Ma dwa popsute cylinderki od hamulców z przodu. Mimo wszystko auto jeżdżące. Ma jeszcze przegląd, tak jak mówiłem. Auto jest tak samo sprawne, oprócz tych cylinderków, no to w sumie niesprawne, ale na chodzie z przeglądem, więc wystarczy tylko cylinderki pewnie wymienić i można śmigać dalej. sto pięćdziesiąt najechane, dwa tysiące drugi rocznik. Za darmo. Kolejny bohater, Seat. Też pewnie wszystkim znany. No ale niestety silnika brak. Na części pewnie jak znalazł. Proszę bardzo. Też za darmo. Kolejny bohater. Peugeotik. Mas-, z maski już schodzi, widzę. Lakier. Środek. O, radyjko nawet jakieś siedzi. O! Zobaczcie, chyba zawiechę zmienił gościu. Monroe. No ciekawy jestem tego zawieszenia. Peugeot Muzwek dwieście sześć. Parę części jeszcze jest dobrych.
No i że musi być scholowany, bo popsuty jest silnik. Eee, nie podał roku tego Peugeota ani nic. No ale widzieliście sami, no tu jakieś zawieszenie jest. Ktoś musiał zmieniać. Napisał gościu, że parę części jest jeszcze dobrych, czyli przeznaczeniem raczej na części, skoro motor popsuty. No. No i kolejne dwa auta. Opel Corsa i Ford Ka. To też są powypadkowe, widzę. No ale alufelgi na tym Fordzie Ka chyba są. Co tu się w ogóle stało? Nie wiem, co to, w-, co to wleciało mu z tyłu w tą szybę. Chyba że po prostu gościu se śmietnik urządził z tych dwóch karoserii i se wrzuca tam byle co. Raczej to będzie ta druga opcja. No, tak to wygląda. Nie ma papieru do tego. Brakuje baterii i katalizatorów. Czyli ktoś już się tam bawił, powycinał. Tu gościu widzę ma jeszcze ten sam gościu Opla Vivaro na sprzedaż. Za tysiąc trzysta euro. dwa szósty rok, sto osiemdziesiąt najechane. Mm. Czyli popsuty silnik bez przeglądu. Silnik ma jakąś dziurę. No i że silnik z tyłu jest na krypie. No to ładnie. Za tysiąc trzysta euro. Mógł to wystawić równie dobrze tak samo, że odda, no. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, tu jest taki rodzyneczek malutki. Pośród tych aut, co na razie pokazałem, a mianowicie Corsa C. Corsa C, jak widzicie, wygląda w miarę przyzwoicie. O. jeden dwa benzyna. No niestety jest zarezerwowana. No ale nie ma co się dziwić. Opel z dwa tysiące drugiego roku, sześćdziesiąt pięć tysięcy tylko najechane. I co on tu pisze? Co tu jest napisane w sumie? Żeby było tak bardziej poprawnie. Das Auto hat Probleme mit der halbautomatischen Getriebe. Czyli auto ma problem z półautomatyczną skrzynią, jakiś błąd i bateria.
T, T, T. No i auto nie funkcjonuje w tym momencie z racji tego właśnie problemu ze skrzynią biegów i z baterią. No ciekawe, co z tą skrzynią. Co tam się dzieje. Czy komuś będzie się to opłacać, naprawiać, czy nie? Ale widocznie tak, skoro ktoś sobie już zarezerwował to auto. Lecimy dalej, kochani. Punciak. Nie za darmo, ale za sto pięćdziesiąt eurosów do negocjacji. Także myślę, że za stówkę to śmiało byście porwali to. Co kto woli. I kolejne auto za darmo. Tym razem Volkswagen Lupo. Tak on się prezentuje. jeden cztery szesnastka z ptasim gniazdem, czy nie wiem kogo tam gniazdo tu w środku jest. No widać, że długo stoi. Auto raczej z przeznaczeniem na części. O, siedzeń już nie ma, proszę bardzo. Tył też rozbebeszony. Także raczej na części. Co on tu opisał? Hmm. O! <clears throat> No, niby napisał, że to wszystko niby tip-top, oprócz tego co jest. I napisane jest, że przed wypadkiem e, była wsadzona nowa skrzynia. Ciekawe. No by musiał po prostu ktoś jechać i zobaczyć faktycznie, czy ta nowa skrzynia była wsadzona i co znaczy nowa, nowa, bo wiecie, nowa dla niego to może być używana, a ktoś chce pomyśleć, że nowa całkowicie nowa, no. Ktoś tu ala folię jakąś chyba karbonową przykleił sobie. No to widzicie, no takie znalazłem dzisiaj dla was auta w zupełności za darmo. Stronka się nazywa ebay kleinanzeigen kropka de. Jeżeli ktoś by chciał sobie wejść i poszukać jakiś aut i popatrzeć, może sobie poszukać, wysłać mi, ja zobaczę, jak to auto wygląda, może ktoś będzie zainteresowany kupnem i tak dalej. I przypominam oczywiście wszystkim, że ja aut nie sprowadzam do Polski, tylko po prostu e, chcę, aby klient do mnie tu przyjechał i wtedy sobie jedziemy na plac, czy do prywatnego klienta i sobie sam ogląda i sam decyduje, czy te auto kupuje i wraca, czy nie. Ja nie ściągam do Polski, nie posiadam lawety, e, także mm, ta opcja odpada.
Cóż kochani, no to by było na tyle, taki krótki filmik, druga część, bo ktoś tam też mi pisał, żeby nagrać. Niedługo kolejne filmy z placów, e, gdzieś się dalej pojedzie, także e, trzymajcie się szeroko. No i oczekujcie oczywiście nowych filmów, tak, bo miałem troszeczkę przerwę spowodowaną zmianą nowej pracy, ale teraz pomalutku, pomalutku będę ruszał z tematem, z tymi filmikami. Lato idzie, może jakieś fajne place e, dla Was wynajdę i oczywiście skręcę jakiś materiał. Tymczasem odmeldowuję się, cześć, siemaneczko. No i zaglądajcie do mojej strony na Facebooku, link oczywiście w opisie filmu. Hejo!